Witamy, jesteśmy uczniami Powiatowego Zespołu Szkół im. Józefa Wybickiego w Somoninie. Oliwia Okuniewska Przygotujemy dla Was dzisiaj
I Maciej Patoka. Kotleciki pod pierzynką sezamowo-pieczarkową.
Akcja! Pieczarka ma moc. Pieczarka wniosła w nasze danie bardzo dużo. Mamy ją w przeróżnej postaci. Tak naprawdę zrobiliśmy i flambirowaną pieczarkę, i smażoną, i pieczoną, i mamy nawet W naszym daniu pieczarka wniosła nie tylko walory smakowe i zapachowe, ale także
espumę pieczarkową. witaminy z grupy B i białko.